Witamy, witamy.
Witam. Dzisiaj Oli i Arek.
I tak.
Tu paczka przyszła z DPD.
Właśnie. No, a z DPD przywiozło. A skąd przywiozło?
No. Fantop.
Jest. Fantop.pl.
Aha.
Tak, to co wczoraj myśmy mówili, że ma przyjść i przyszło.
Tak.
A w tej paczce niespodzianka.
Mhm.
Oli, otwieraj. Poradzisz sobie.
Okej.
Ładny taki kartonik. Co tam będzie? No, no, no. O jest, otworzone. Uwaga, uwaga.
Okay.
Tada!
Tadam.
I oto jest nordycki zestaw startowy.
No. A zaraz zobaczycie coś fajnego w środku.
Tak, także kartonik ten, tu są jeszcze gratisy.
Oha, jak to zapakowali.
Ładnie zaklejone, no. Widzisz, jak bardzo solidnie zapakowane. Cyk, dobra.
A ten karton się nam przyda.
Karton się przyda, bo fajny, elegancki. Co tam w gratisach? Pokazuj.
O, taka ten kłódka.
No, tam są różne karty, takie chyba 10 mix kart, jedna saszetka albo dwie.
Czy to się otwiera tu?
Za jakąś tam kwotę, jak się zamówi, to zawsze gratisy są.
Na bok.
To jest rachunek.
Tutaj karteczka.
Nie, aha, taka no reklama Fantopu, że można sobie zamawiać karty, tak?
Nie. Ken, o, fanto.pl.
I co tam mamy?
Tutaj są najpierw takie.
Cristiano. No, to taka z Portugalii fajna karta.
O. I woreczek jeszcze.
No i bardzo ładnie zapakowane.
Legia.
Tak, taka oprawa.
Karta.
O.
Tutaj taki Roma chyba.
To stare karty takie, no, 80.
Nie, Niemcy.
lata. O, o.
O, Virgil van Dijk limitka.
No proszę.
A to też jest euro, nie?
Pokazuj po jednej, tak, to są z euro.
O, tu jest kodzik.
Mhm.
Tutaj jakieś...
To jest ten Ekstra klasa, o, Polska Liga, stare karty.
Aha, lotto.
<laughs> Ale stare.
Tutaj jest euro. No, Oliver.
No, Road to Euro.
Oliver, tak jak ja.
Tak, z tej północnej Irlandii.
Gnabry Update Edition 2019 bodajże.
Mhm.
Dwie stare karty jeszcze.
No, o, Kamara, tego też mamy też 4 razy chyba.
Mhm.
<laughs>
I Olsen i ten Armstrong.
Szkoda, że tego dali, bo...
I saszetka.
No to otwórz saszetkę.
A i jak saszetka była od Fantopu, gdzie Piotrek nam przywiózł, to trafiła się rarka.
Tak, Rarka Invincibles, Euro 2,20, nie? Także... <laughs>
Niemcy,
Matthias Ginter.
Alaba, Polska,
O, Łukasz Fabiański. A prawdopodobnie Łukasz nie zagra na Euro, bo się skontuzjował wczoraj.
Walia,
Szkoda by było na fansie.
Shaqiri, Julian Brandt.
Mhm. I co tam mamy?
A Florencja, a ja myślałem.
No, fajny ten all round i pan kapitan.
I Kier. Dania.
Dobra, teraz uwaga, uwaga.
Teraz.
Oli, otworzysz tak od dołu? Dasz radę?
No dam radę.
Czy coś? O, jest, jest.
Saszetki najpierw.
Tak, raz.
Raz. Czekaj.
<laughs> Co, nie ma?
Saszetka.
Numer 2.
No, to jest jeszcze jedna saszetka.
<laughs> Tak, saszetka numer 3.
I teraz najlepsze to.
I teraz uwaga, uwaga.
Tam, da, da, dam.
Jest Zlatan na małej.
I tam, da, da, dam.
I taki duży XXL. No ale pewnie niektórzy już wiedzą, Zlatan się skontuzjował i nie będzie grał na Euro, no ale pamiątka jest. Szkoda, bo jest dobry zawodnik, no ale przeciwko Polsce nie zagra. To trochę dobrze, trochę niedobrze.
Tu jest jeszcze ten oficjalny game.
Gazetka.
No.
Zobacz, no z tyłu jakie oni mają produkty tam na...
O.
O.
Puszka, puszka, gift box. Mieliśmy wszystko.
Mhm. No i to ten checklista.
A tutaj są te wszystko i nordyckie karty.
Dobra, czyli na bok.
Na boczek.
No.
A tu są te inne dwie limitki.
Tak, no niestety wiemy jakie, bo już tak.
Ronaldo, Lewandowski.
No to czyli robimy pojedynek polsko-niemiecko, ten polsko-szwedzki.
I album. A i plansza do gry. Tutaj się trochę pognietło.
No, a nie szkodzi. Mamy tych albumów już, że ho, ho, ho. Oli, weź worek odsuń. Czyli tak, jest Robert.
Ronaldo.
A Zlatan duży będzie koło małego. Albo czekaj, przesuń trochę w bok jeszcze.
He, to nie.
No. Dobrze jest?
Tak.
Ale Zlatana liczymy za jeden. Aha, nie, ale Zlatana nie możemy trafić. Tylko samego Zlatana nie da się, tylko ze Szwecji.
Aha.
No ale Szwecja może wpaść.
No. To kto otwiera?
No to, no ty otwieraj, tak.
Ja wszystkie? Dobra. Wiesz, a i Ronaldo nam potrzeba Game Changer.
Ja będę kontrolował. Tak, i z Game Changers Nordic Edition fajnie by było, jakby się nam trafił.
Ronaldo. Austria. Niemcy. Chorwacja. Szkocja. Holandia. I dwóch.
O, a.
A trzech!
Trzech tą danie mamy.
Dania.
No.
Sancho, Anglia i Witsel.
Belgia.
Druga saszetka.
No to oby się Ronaldo. To by było super, nie? Jakby nam się ten Game Changer trafił. No ale są się zobaczyć i co na razie, że żadnych punktów.
Morata. Austria. Szkocja.
To nie był znowu Cillessen i ten Szkot? Wcześniej?
Holandia. No.
No, właśnie.
Dania.
Szwecja, o, punkt.
Aha, no punkt dla Szwecji, tak.
Bonucci i... O, Polska Grosicki.
O, <laughs> no to punkt dla Roberta, brawo, brawo. No i uwaga, ostatnia saszetka, ostatnia szansa na Ronaldo jako Game Changer Nordic.
No. Turcja. Macedonia. Kalmar. Chorwacja. Turcja. I Czech.
No uwaga, uwaga.
Napastnik, obrońca.
I bramkarz.
Bramkarz.
<laughs> Bramkarz. Manuel.
Neuer. Giroud, Francja.
No to ten był napastnik, czyli nie będzie Cristiano.
I Van Dijk.
No dobrze, no.
Holand.
Czyli Holandii też nie ma. Czyli co? To byłby ten unboxing starter packa nordyckiego ze szwedzką gwiazdą, Zlatanem, tak jak już wspomniałem, to oto on. Bardzo fajne. No szkoda, że dali dwie, Lewandowskiego i Ronaldo, bo mógł jakieś dać niespodzianki. Ale cieszymy się na tą limitkę. No szkoda, że nie zagra na Euro, bo to jest dobry zawodnik, choć już ma swoje lata jak na piłkarza.
Ile?
Wiesz co, 38 chyba jakoś.
Co?
No i gdyby nie kontuzja kolana, to bym miał zagrać na mistrzostwa, tylko wiesz, grałby przeciwko nam, to by mógł nam naszczelać. A tak w sumie trochę dobrze, trochę niedobrze, <laughs> że gra, że nie gra.
No.
No, także co, wygrywa Szwecja w sumie, no bo Szwecja ma kartę złotą, a Polska też ma złotą, no ale tu ich więcej.
I Polska. Olsson podał, potem Claesson, Ekdal, a Larsson strzelił.
W sumie wiesz, taki mecz jak będzie na Euro, Polska-Szwecja, można powiedzieć, oprócz Portugalii. No, także cieszymy się na ten starter pack, fajnie, że przynajmniej mamy tego Zlatana dużego, Fantop przyszedł, także cieszymy się jeszcze raz, no.
No. No.
No i tyle na dzisiaj.
Tak.
Miłego dnia. Łapki do...
Paluchy.
tak i nasz kanał, oglądajcie i do zobaczenia.
Subskrybuj. Siema.
Pa!